Siema widzowie, teraz o takiego Kaszu B B dwa dostaliśmy, że mamy atakować albo Niemcy, albo Izrael. No to Izrael, bo jest łatwiejszy. No dobra, tu jest Izrael taki malutki, a to jest pastelina. Czemu to jest takie małe, widzowie? A może za niedługo zaatakujemy. O, to tu Niemcy. Dobra, ee, niech leci. Niech kolejne leci. Dobra. Dobra, to poczekamy sobie. Chwileczkę. Ciekawe, gdzie to już jest. No nie, no gdzie to? Nawet paska nie ma, że to tu leci. Co ja mam za kompa? Jeszcze raz trzeba rekrutować. <coughs> Mam z kimś tu wojnę w ogóle. No właśnie, relacje trzeba po poprawiać. A nie, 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 nie chcę. Teraz to pilnujemy, no bo... Dobra, jak już jesteśmy, no to... Izrael. Okej. Co jest? No na pastel jak atakują, no to ja już wiem czemu. Dobra, ale mało tu mam X D D D. Albo w ogóle nie mają. No i przyjmujemy te tereny. No i niech Kaszu B B dwa się cieszy. Mamy przejęte. Nara.